Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przenieść zdjęcia z ukrytego albumu w telefonie POCO M7 Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji Galerii, następnie do albumów i ściągamy sobie w dół, tak aby otworzyć album prywatny. Zatwierdzamy hasłem do prywatnego albumu, a następnie wybieramy zdjęcia, które chcemy wyciągnąć z prywatnego albumu. A następnie wybieramy opcję Usuń z prywatnego albumu. Ważne jest to, żeby nie wybrać opcji Usuń, ponieważ ta opcja usuwa zdjęcie z telefonu. Natomiast ta opcja przenosi zdjęcie z ukrytego albumu do już normalnego, widocznego miejsca. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!